Jezus powiedział do swoich apostołów: miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić, w owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna, dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Kiedy przychodzimy do kościoła, aby uczestniczyć w liturgii, to święto świętego Szczepana, to uderza nas pewien kontrast. Kontrast dotyczący tego, że wczoraj dominowała biel i radość Bożego Narodzenia, a dzisiaj jest czerwień męczeństwa i dzisiaj słyszymy Ewangelię o prześladowaniach. Trzeba od razu zaznaczyć, że Kościół nigdy nie uczy nas sentymentalizmu, uczuciowości, która szybko przeminie, ale Słowo Boże uczy nas mocno stać na nogach. Chrześcijanin jest tym, który patrzy w niebo, ale stoi na ziemi i w ten sposób jest człowiekiem pełnym realizmu, bo patrzy na swoje życie w pełnej perspektywie zbawienia. Nie tylko patrzy na ziemię, na to, co doczesne, ale wie, że jest częścią wieczności. I Kościół chce nam dzisiaj pokazać, że Boże Narodzenie to nie jest tylko sielanka. Jeżeli Jezus rodzi się w chrześcijaninie, to chce tam mieszkać stale. I trzeba, mimo różnych przeszkód w życiu, trwać w tym właśnie doświadczeniu Nowego Narodzenia aż do śmierci. Jezus mówi w Ewangelii, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Aby odkryć, czego uczy nas święty Szczepan i na co wskazuje nam, posłużmy się przykładem wziętym ze sportu.
Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że będzie coś o piłce nożnej. Otóż o niektórych zawodnikach mówi się, że są zawodnikami kompletnymi. Nie wiem, jak jest w koszykówce, którą lubi Marysia, ale w piłce nożnej o niektórych zawodnikach mówi się, to jest zawodnik kompletny. Niczego mu nie brakuje, ponieważ on te najważniejsze walory sportowca tak mocno wyćwiczył, że zasadniczo nie ma wad. Tak możemy powiedzieć o naszym najlepszym piłkarzu, który jest najlepszym piłkarzem na świecie. Ci, którzy znają się troszkę na sporcie, to wiedzą, co to jest, gdy powiem, najlepsza dziewiątka na świecie. Tak? Ale to nie jest tylko, że Bozia dała talent, a człowiek nic nie robił. Bozia dała talent, ale człowiek mocno pracował, stosował dietę i dlatego dzisiaj taki poziom. I tutaj, kochani, trzeba też może wziąć to porównanie do naszego życia duchowego, że chrześcijanin także uczestniczy w zawodach. To jest, jak mówi święty Paweł, bieg. Bieg trzeba ukończyć, nagrodę otrzymać. Święty Paweł nazywa tą nagrodą, określa tą nagrodę jako wieniec sprawiedliwości, a święty Piotr mówi, że otrzymamy niewiędnący wieniec chwały. I myślę, że święci są takimi uczniami, chrześcijanami w pewnym sensie kompletnymi, którzy dzięki współpracy z łaską Bożą, dzięki ascezie, modlitwie, właśnie duchowo w wielu wymiarach rozwinęli się ku doskonałości. Często jest tak, że jeden charyzmat został szczególnie rozwinięty, ale to sprawiło, że również w innych dziedzinach ten święty nie posiada słabych punktów. Choć często, bardzo często święci określali siebie jako wielkich grzeszników. Czego zatem uczy nas święty Szczepan? Był jednym z siedmiu pierwszych diakonów. Diakoni zostali powołani po to, żeby pomagać biskupom. Oni obsługiwali stoły po to, żeby apostołowie mogli oddać się wyłącznie głoszeniu słowa i modlitwie. Zajmowali się posiłkami związanymi z agapami chrześcijańskimi i to potem przerodziło się w działalność charytatywną, w działalność dobroczynną, a więc w troskę o chorych i potrzebujących. Ich życie było związane naturalnie z Eucharystią, w której posługiwali. I dzieje apostolskie mówią również, że wtedy diakoni Samodzielnie wyruszali na misję głoszenia Ewangelii. Jak słyszymy już w pierwszym wersecie dzisiejszej lekcji, Szczepan był pełen mocy i łaski i gdy głosił Ewangelię, działał równocześnie cuda i znaki wielkie pośród ludu. Możemy więc powiedzieć, że święty Szczepan jest w pierwotnym Kościele zaangażowany w to, co dzisiaj jest budowaniem Kościoła na podstawie, na tych trzech filarach jakby. To jest liturgia, diakonia oraz martyria. To są trzy biblijne określenia, to są trzy dziedziny, w których każdy z nas powinien się odnajdywać, budując wspólnotę Kościoła. Liturgia, czyli sprawowanie kultu, to właśnie teraz czynimy. Dalej służba, diakonia jako służba bliźnim przy parafii, ale nie tylko. Jakakolwiek służba, którą pełnimy z miłości do Boga w drugim człowieku. I wreszcie martyria, czyli świadectwo, głoszenie słowa, ale także drugie znaczenie, męczeństwo. W ten sposób możemy powiedzieć, że święty Szczepan jest, używając słów papieża Franciszka, uczniem misjonarzem. Możemy powiedzieć, używając tego porównania do sportowca, jest jakby jest kompletny na drodze naśladowania Chrystusa. I zwróćmy uwagę teraz na ten ostatni element, na martyrię, czyli na świadectwo. Otóż już wielokrotnie wspominamy z ambony, że w języku greckim, biblijnym słowo martyr znaczy zarówno świadek, jak i męczennik. I w życiu świętego Szczepana świadectwo związane z głoszeniem Jezusa zostało posunięte aż do oddania życia, aż do męczeństwa. Kiedy wczytujemy się w to ostateczne świadectwo, jakie złożył święty Szczepan, możemy stwierdzić, że postawa diakona, męczennika ukazuje granice świadectwa i oddania się Jezusowi, ale także akcentuje cztery podstawowe warunki stawania się świadkiem Chrystusa dla każdego z nas we współczesnym świecie. Jakie to są warunki, aby być świadkiem, abyś ty i ja, abyśmy my byli świadkami? Po pierwsze łaska, łaska uświęcająca. Szczepan pełen łaski i mocy działał cuda i znaki wielkie wśród ludu.
Pierwszym podstawowym warunkiem zdolności do świadectwa jest stan łaski uświęcającej. Trzeba być w żywej łączności z Panem Jezusem. I to oznacza wolność od grzechu ciężkiego. Dzięki temu jestem wiarygodny. Człowiek, który jest blisko Pana, może zawsze wobec wyzwań oprzeć się o Niego jako o skałę. Drugi warunek – mądrość. Nie mogli jednak sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Fałszywym opiniom i złudnej propagandzie należy się oprzeć poprzez mądrość płynącą z Ewangelii. Możemy powiedzieć, że dzisiaj, kiedy przeżywamy taki czas, że każdy uważa za prawdę to, co sam chce, dochodzi do jakichś wielkich, dziwnych rzeczy w tym świecie, wręcz głupoty, przestawiania porządku nadanego przez Pana Boga do góry nogami. Ale kiedy my uważamy, że jest prawda obiektywna, tą prawdą obiektywną jest Pan Bóg. I kiedy uznajemy Boga za Pana w naszym życiu, uznajemy to, co mówi, za najważniejsze, to wtedy możemy w życiu kierować się prawdziwą mądrością. Mądrością, która płynie z Ewangelii. Dlatego chrześcijanin jako uczeń, misjonarz winien uważnie wsłuchiwać się w Słowo Boże, czytać Pismo Święte, ale także zgłębiać naukę Kościoła, czytać dokumenty Kościoła. W ten sposób jesteśmy przeniknięci Duchem, który jest pierwszorzędnym autorem Biblii, i to z głębi tego Ducha możemy żyć i mówić. Trzecim warunkiem jest modlitwa. Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Świadek zawsze musi opierać swoje życie na modlitwie. W modlitwie powierza siebie mistrzowi i dzięki modlitwie może głosić skutecznie orędzie Ewangelii. To właśnie na modlitwie rozpoznajemy wolę Pana Boga. Nie zatrzymujemy się na sobie. Nie chcemy pozostawać tylko przy swoim zdaniu. Nie martwimy się również o siebie i o opinię o nas. Właśnie na modlitwie poznajemy prawdę, która wyzwala. I wreszcie czwarty warunek – miłość bliźniego. Szczepan zawołał: Panie, nie poczytaj im tego grzechu.
Oto miłość bliźniego posunięta do przebaczenia prześladowcom. Jak bardzo Szczepan przypomina nam Pana Jezusa. I to jest najtrudniejszy warunek świadectwa, ale decydujący o jego prawdziwości. Świadkiem Jezusa staje się ten, kto naśladuje Pana w miłości i przebaczeniu. Jeszcze raz powtórzmy te cztery warunki, które możemy również w naszym życiu stosować, żyjąc Ewangelią. Łaska uświęcająca, mądrość płynąca z Ewangelii, modlitwa i wreszcie miłość bliźniego wyrażająca się także w przebaczeniu. Panie Jezu, daj nam swojego ducha, abyśmy mogli wzrastać w łasce, w uczniostwie i w misji, abyśmy byli na wzór świętego Szczepana Twoimi świadkami, uczniami kompletnymi, dążącymi do świętości. Niech Twoje narodzenie w nas nie będzie krótkotrwałe. Mieszkaj stale w naszych sercach i spraw, abyśmy pomimo trudów i przeszkód trwali w tym doświadczeniu do końca, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.